2 tygodnie operacji dla nas odbyła się tu na stadionie. Po raz pierwszy konferencja klimatyczna odbywała się na stadionie, na takim obiekcie. Dla nas też to było wyzwanie z tego punktu widzenia, że otworzyliśmy przed samą klimatyczną konferencją 12 tysięcy metrów kwadratowych nowych powierzchni na stadionie, które zostały przygotowane specjalnie na COP-a i teraz będziemy mogli je również oferować chętnym do wynajęcia. Są to mniejsze, większe sale i dzięki temu możemy teraz i na tym piętrze, którym jesteśmy, i na tym piętrze na dole możemy chodzić wokół stadionu, a tak to do czasu COP-a zawsze była przerwa i nie można było dalej przejść. Także było to dla nas wyzwanie, ale też bardzo fajna, fajna przygoda i ciekawostka. Przed samym COP-em rozmawialiśmy z delegacjami, z delegatami i wiele instytucji było dosyć sceptycznie podchodziło do tego, że taka konferencja na stadionie. Jeszcze jakby w świadomości ludzi stadion kojarzy się z wydarzeniem sportowym, a nie z wielofunkcyjną areną. Ale po samym COP-ie i także po pierwszych spotkaniach czy wizytacjach na stadionie te delegacje zmieniały pomału zdanie i na końcu, jak pokazały ankiety, były przekonane, że był to świetny wybór w porównaniu do garażu na przykład w Dubaju czy lotniska w Kopenhadze. Reasumując, żeby powiedzieć Państwu, co to był COP, 194 państwa członkowskie brały udział. Razem akredytowanych było około 18 tysięcy osób. Było 8 tysięcy przedstawicieli państw i organizacji, 649 dziennikarzy, 3000 osób obsługi. Co do tego wysokiego segmentu, dwóch prezydentów, dwóch premierów, sekretarz generalny ONZ-u i 185 ministrów. Powstały 43 biura delegacji, było prawie 2000 spotkań, 170 wydarzeń towarzyszących. Ponad 37 ton dokumentów, wyposażenia przyjechało do nas z całego świata i serwisy stadionowe zrealizowały ponad 1600 zgłoszeń od delegatów. My jako